Bum, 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 siemanko, jest Zwycianko, tutaj WOGO. Dzisiaj czas na drugą część przechodzenia Double Obby. I tutaj był autozapis. I jeszcze na końcu będzie bonus. Zobaczycie, co to będzie za bonus. Będzie to bardzo fajna rzecz. No i teraz zaczynamy. Tu przejść. Tutaj się wow pojawiło z rogu ekranu. No i teraz idę dalej. Hopa! Teraz oczywiście sobie wchodzę tu na górę. I to jest trochę trudne, level 15, ale co tu trzeba zrobić? Nie wiem, iść do przodu? Nie, to była zła odpowiedź. Ale gdzie się teraz pojawiłem? I czy mi się wydaje, czy na tym levelu nie ma checkpointa? O, przeniosło nas. Znowu nas przeniosło. Teraz do przodu, skok! Udało się. Okej, to jest dźwięk tłoków, to jest level 16, level 17, w końcu mamy checkpointa i wchodzimy na górę. I na czym to polega? No na czym to polega? Nie wiem, tutaj trzeba wskoczyć. Nie da się. Nie da się tam wskoczyć. Co ja mam robić? Mam coś w ekwipunku. Okej, ale skąd to mi się wzięło? Nie wiem. Ale jesteśmy i wygrałem, a więc zaczynamy i teraz już przechodzimy do bonusu i zobaczycie, co to będzie za bonus. A bonusem są mechanizmy z redstone. I to jest ten bonus. Szykowałem go kiedyś już dawno temu, nawet przed istnieniem mojego kanału. Inny pierwsza jest to gra planszowa. Musimy wylosować tutaj, musimy kliknąć na losowy. Tak, 5 pól do przodu. To idziemy na pole numer 5. Dobra, zgasiło się. I teraz klikam kolejne. No to dobra, jest i trafiłem dwa pola do przodu, czyli idę na siódme pole i kończę tą całą planszówkę. Dobra, było fajnie. Teraz przechodzimy do tego skomplikowanego mechanizmu, który wyrzuca creepery w powietrze. A dalej jest telefon, który się włączył. I można po nim rysować. A teraz czas, żeby go wyłączyć. I mówię już Wam, papa widzowie. Piu.